Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was dawno niewidziany u mnie AliExpress haul. Mam kilka gadżetów, które chciałabym Wam pokazać. Część z nich pokażę Wam właśnie tutaj w tym ustawieniu, natomiast gadżety do Bullet Journala to przejdziemy sobie standardowo do mojego ulubionego podłogowego kadru i tam pokażę Wam całą resztę. Zacznijmy od przedmiotu, który wywołał dosyć duże zaciekawienie u Was podczas filmów i też podczas Instastory. I to jest lightbox, który wygląda tak. O, moja lampa się odbija. Tak, on sobie zwykle stoi na regale, to jest taki dosyć malutki, jak widzicie lightbox są dużo większe. No i nie jest on jakiejś fenomenalnej jakości, dlatego że te literki wiecznie się w nim zsuwają, przesuwają, trzeba bardzo na nie uważać. Ale też nie kosztował jakoś bardzo dużo, także stwierdziłam, że spoko, ja go Wam podlinkuję, jeżeli jesteście zainteresowani. No ale musicie pamiętać o tym, że to nie jest taki lightbox najwyższych lotów, bo tak jak mówię, te literki są takie sobie i też nie są do końca chyba do niego dopasowane. No przesuwają się i tak dalej. No ale dopóki stoi i nic z nim nie robimy, no to jest ok, ale trzeba uważać. Jak na przykład sprzątałam, to wszystkie mi się poprzewracały i musiałam zmieniać, ustawiać je od nowa. Ale cóż, takie życie. Także pierwsza rzecz to jest lightbox. Drugą rzeczą, która też wywołała spore poruszenie na moim Instastory, kiedy pokazywałam Wam te moje takie mocno potargane dżinsy, były skarpetki. I to są stópki, które ja zamawiałam, jak widzicie, zamówiłam teraz w ilości hurtowej. One generalnie na aukcji są sprzedawane po 5 par, natomiast ja zamówiłam sobie 10 par, czyli 2 razy tych białych i 5 par czarnych. Ja Wam pokażę, jak one wyglądają. One są takie bardzo fajnie wycięte, dlatego że tutaj jest ich na tyle dużo, żeby dobrze trzymały się stopy i nie zsuwały, ale z drugiej strony na tyle mało, żeby ich nie było widać z buta. No i tutaj napięcie mają oczywiście ten silikon, który nam wszystko fajnie trzyma i naprawdę jestem z nich mega, mega zadowolona, a nie są jakoś bardzo, bardzo drogie. Ciężko fajne stópki znaleźć w stacjonarnych sklepach. I dlatego ja gdzieś tam szukałam ich właśnie online. Te wyczaiła Kakusia na którejś z grup AliExpressowych na Facebooku, no i zamówiłyśmy sobie i jesteśmy mega zadowolone. Dlatego właśnie, bo ja najpierw zamówiłam paczkę tych białych, wcześniej dużo, i kiedy się okazało, że są takie fajne, to po prostu domówiłam całą resztę. Kolejną rzeczą, którą często mnie pytacie, to są moje nakładki na klawiaturę w MacBooku. I zamówiłam sobie kolejne kolory. Tutaj mam złotą, tutaj jest taka jasno-niebieska i tą miałam wcześniej, to jest taka kobaltowa.
Musicie uważać, jeżeli zamawiacie te nakładki na MacBooka na ten układ tutaj z tej strony, dlatego że amerykańska wersja Entera, który jest tutaj, tego przycisku, jest troszeczkę inna. I ja właśnie poprzednią zamówiłam amerykańską, a nie europejską i w związku z tym miałam poprzestawiane te klawisze, nie było to wszystko tak, jak powinno być. Teraz zamawiam już tę europejską, tak więc jeżeli chcecie zamówić sobie nakładkę na klawiaturę, to bardzo uważnie jakby sprawdźcie, jaką macie klawiaturę, a jaka jest na zdjęciu w aukcji, bo inaczej możecie po prostu sobie zamówić złą. Kolejna rzecz to są organizery do szuflady. Jakiś czas temu, jeżeli śledzicie mnie na Instastory, wiecie, że zdecydowałam się na zakup tej małej komody Alex z Ikei, którą przeznaczyłam na te kosmetyki, które po prostu stały mi gdzieś tutaj na toaletce i bardzo mnie denerwowały, że są tak na wierzchu. No ale do Alexa nie jest tak łatwo kupić organizer. To nie jest tak jak z tą toaletką dużą, z Malmem, że kupicie dwa standardowe duże wkłady na sztućce do szuflady i one Wam się fajnie mieszczą. Tutaj jest troszeczkę gorzej, bo z tego, co ja patrzyłam właśnie po rozmiarach, to organizery z Ikei, te wkłady do szuflad, no nijak się do tego mają. Więc troszeczkę kombinuję, troszeczkę z pudełkami i zamówiłam też takie organizery właśnie do szuflady. To jest coś, co ja podpatrzyłam u Julie Graf bodajże. To jest taka nie szwedzka, tylko ona ze Szwajcarii pochodzi. Vlogerka, którą ja oglądam już od wielu, wielu lat i ona właśnie pokazywała, że kupiła coś takiego chyba u nich w Obi i ja postanowiłam, że poszukam tego właśnie na AliExpress. To są takie organizery, które wy możecie ciąć i właśnie wkładać i tworzyć swoje własne podzielniki w szufladzie. Ja jak już się zorganizuję tak do końca, to pewnie nagram Wam filmik o swojej toaletce, zobaczycie, jak to wygląda jakby w życiu, w rzeczywistości. Zamówiłam też dwa inne organizery, które już są w szufladzie i dlatego nie chcę Wam pokazywać ich i ich wyciągać, ale też linki Wam dam na dole do tego. Mam ten rozmiar najmniejszy i największy bodajże i on super się akurat sprawdza właśnie do tej komody Alex, bo akurat jest dostosowany do tej szuflady, także tak, to są organizery do szuflady. No i ostatnia rzecz, którą większość z nas zamawia na AliExpress, jeżeli już zamawia, to są oczywiście case'y na telefon. Aktualnie mam takiego... O, ktoś do mnie pisze. Aktualnie mam taki różowy, właśnie z kaktusami, z napisem kaktus. On jest silikonowy, ale taki dosyć gruby, czyli jest elastyczny, że dosyć łatwo się go ściąga i zakłada, ale z drugiej strony jest na tyle gruby, że się nie przerwie.
I z tej samej tak jakby firmy, bo to jest jakaś tam firma, są coś tam, mam jeszcze dwa inne case'y, które również są z takiego właśnie podobnego, jak widzicie, one są elastyczne w dalszym ciągu, ale nie są bardzo cienkie. I tutaj mam taki jeden przezroczysty z takimi różnymi, o, trzymam go do góry nogami, z takimi różnymi dziwnymi rzeczami, ustami i generalnie dziewczyńskimi sprawami i właśnie z tym ringiem na paluszek do robienia selfie. No i standardowo, jak to ja, biały z górką kotów. <laughs> Oprócz tego też, tego jeszcze nie miałam, to jest już taki typowy plastik zwykły, on nie jest elastyczny, tylko właśnie spodobał mi się ze względu na to, że to jest podobny wzór do tego, co mam na swoim MacBooku, właśnie do tego case'a, ale jeszcze go nie nosiłam jakoś tak, nie wiem. No i też mam taki już standardowy, przezroczysty, tych jest najwięcej, tylko tym razem zamówiłam sobie właśnie taki z makaronikami, jest mega słodki, no ale on już jest, wiecie, taki, możecie z nim zrobić w zasadzie wszystko. Także case'ów całe mnóstwo, szczególnie Wam polecam właśnie te z tej firmy, bo są rewelacyjne, naprawdę mega mi się sprawdzają. No i teraz będziemy mogli przejść do mojego ulubionego kadru podłogowego, gdzie pokażę Wam wszystkie jakieś tam duperelki i drobiażdżki, które zamówiłam do bullet journala, naklejki, taśmy washi i tak dalej, i tak dalej. Witam Was, moi drodzy, w kadrze podłogowym i przechodzimy teraz do pokazywania mniejszych rzeczy. Najpierw takie holograficzne szablony. To są te tak zwane nail vinyls, jak to mówi Christine. I one spodobały mi się tyle, że mają właśnie takie fajne, proste wzory i będę próbowała coś z nimi wykombinować. Zobaczymy, co mi się uda. One przyszły tak zgięte i trochę się przestraszyłam, ale na szczęście okazało się, że zgięli to na tyle mądrze, że w tej przerwie, gdzie właśnie tych naklejek nie ma, także jest super. No i teraz możemy przejść już do rzeczy typowo bullet journalowych, które zamówiłam. Zamówiłam sobie spinacze i zamówiłam sobie dwa takie, o, to odsuniemy. Zamówiłam dwa takie miętowe i dwa srebrne. To jest bardziej do tego, że to ładnie wygląda na zdjęciach i po prostu czasem faktycznie się przydaje, jak te strony mi się tak ruszają przy robieniu tabelek chociażby. Także spodobały mi się i dlatego je zamówiłam. Oprócz tego coś, co już kiedyś zamawiałam, to jest taki zestaw naklejek. One są papierowe i one mają mnóstwo takich banerków. Bardzo mi się te banerki sprawdzały, dużo ich używałam i też stosowałam właśnie jako do oznaczenia konkretnych dni tygodnia i stwierdziłam, że jak już zamawiam, to zamówię właśnie sobie też je. Bardzo Wam je polecam. Mam też zestawy naklejek i tutaj jest zestaw taki z różnymi słodkościami. Jak widzicie, tutaj są pucharki z lodami, różne właśnie takie rzeczy. No mega mi się to spodobało. Tutaj natomiast mamy już takie motywy bardziej kwiatowe. Ja już sobie tutaj Pojedyncze rzeczy wyciągałam, więc Wam je pokażę. Są odpakowane. Jak widzicie, no mega ślicznie to wygląda. Naprawdę pastelowe kolory, kwiaty, coś cudownego. Mega mi się to spodobało. Mam też naklejki w takich małych opakowaniach. I tutaj, jak widzicie, są liście. I one są o tyle fajne, że właśnie to nie są kółka, tylko są powycinane liście. Ja nie umiem rysować liści aż tak dobrze, jakbym chciała, więc zdecydowałam właśnie się na zamówienie tego zestawu. Tutaj mamy znowu takie słodkie babeczki, które też są powycinane właśnie po kształcie głównie. Są też kółka, no bo jak mamy donata, no to ciężko, żeby nie było kółka. Ale są też na przykład, oj, tutaj się coś zgięło, no trudno. Tutaj jest na przykład właśnie babeczka, są takie różne fajne, słodkościowe rzeczy. No i tutaj <laughs> chyba mój ulubiony zestaw, czyli roślinki. Już Wam je pokazuję. Jeżeli chodzi o roślinki, to tutaj mamy, widzicie, wszelkiego rodzaju kaktusy, sukulenty, też liściaste rzeczy. No pięknie to wygląda. Jak ktoś umie rysować takie rzeczy, to oczywiście może narysować to sam, ale ponieważ Oleśka nie jest aż tak bardzo utalentowana manualnie, no to idzie troszeczkę na leniucha i sobie właśnie zamówiła naklejki na Ali z roślinkami. Tradycyjnie najwięcej zamawiam na Ali taśm washi. I tutaj, jeżeli mówimy o byciu leniuchem, to tutaj mam taśmę, na której są wypisane wszystkie dni tygodnia. Co prawda po angielsku, ja swój bullet journal raczej prowadzę po polsku, ale jednak spodobało mi się i stwierdziłam, że ją zamówię. Oprócz tego tutaj mam taśmę washi w takie słoiczki i też jest mega słodka. Bardzo mi się podoba w tego typu taśmach to, że tak naprawdę z każdego tego wzoru możemy zrobić osobną naklejkę, nie musimy całego paska naklejać. Tak samo tutaj mam na przykład łapacze snów, które też są mega, ślicznie to wygląda. Tutaj zamówiłam taśmę washi z piórkami. Lubię motyw piór. Też jest mega słodki. No i oczywiście tutaj ulubiona wersja kolorystyczna, czyli niebieskości. I tutaj mamy cztery taśmy. Jedna jest taka bardzo szeroka i trzy są już takiej normalnej szerokości standardowej, bym powiedziała. I te są o tyle fajne, że właśnie mają roślinki. Lubię ostatnio w ogóle właśnie takie roślinne klimaty, bardzo mi się podobają w bullet journalu i często z nich korzystam. No i tutaj już typowo pod książkowy temat zamówiłam sobie, ponieważ wróciłam do czytania, jestem bardzo zadowolona z tego, że znowu tak dużo czytam. Zamówiłam sobie właśnie taśmę washi z książkami. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o kadr podłogowy, także możemy wrócić już do normalnego. Dobrze, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy z AliExpress. Dajcie znać, co wy tam najczęściej zamawiacie. Podejrzewam, że case'y, ale może się mylę, także czekam na wasze jakieś tam typy.
Tak jak wiecie, ja nie zamawiam tam żadnych podróbek, żadnych jakichś takich rzeczy, tylko staram się wyszukiwać jakieś takie perełki, które są po prostu przydatne w codziennym życiu, a u nas kosztują bardzo, bardzo dużo. W opisie znajdziecie jak zawsze wszystkie linki do rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałam. No i oczywiście również moje media społecznościowe, na których możecie śledzić mnie na co dzień. Jak zawsze polecam Instastory. No i też jak zawsze, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyście mogli być z wszystkimi moimi filmami na bieżąco. A jeżeli klikniecie w dzwoneczek, to jak tylko nowy film się pojawi, to od razu będziecie mieli powiadomienie, więc do tego również gorąco zachęcam. No i cóż, dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!